Panowie, czy ja mam pytanie? Czy wy jesteście może mordercami?
Ale czy ty możesz, proszę? Nie.
Nie jesteście?
No nie, ale chcemy porozmawiać. Czy możemy?
Ale powiedzcie mi prawdę.
Nie, nie jesteśmy. Myślę,
Jesteś tam, Bogu?
Diables?
Aha.
To było zajebiste akurat.
Oddaj brata, pisze.
Daj mi obejrzeć, no! Ignacy, no. Proszę cię, no. Halo? Jezu, muszę od początku oglądać, bo nie zaczaiłem, no.
No nie, Porozmawiać, czy możemy?
Nic nie zrozumiałem.
Prawdę.
Nie, nie jesteśmy. Myślę, że...
Ale nie krzycz.
Diables?
Aha.
To było zajebiste akurat.
A wiesz, co się stary okazało? To Ignacy dla ciebie informacja. Wiesz, że z Bartusiem, to jest Bartuś, Diabeuu.
No.
Byliśmy na tych samych Ursynaliach i mamy te same koszulki, co ja kiedyś jeszcze z Gabciem latałem. I z Frankiem, pamiętasz?
Ja też latałem na to.
No też by, ale no my byliśmy raczej, się nie przywitaliśmy na tych Ursynaliach.
To z Godzillą takie? Takie zielone koszulki z Godzillą takie były, to tak ten.
Ta. No to on był na tych samych, nie?
To Limp Bizkit wtedy grało.
Limp Bizkit wtedy grało, no. No i byliśmy na tych samych Ursynaliach, stary. To było w 2015, 14.
No, ale ten typ jest dużo starszy od ciebie.
On nie jest <laughs> aż tak stary. Czad, ile diabeł ma lat?
Przecież on ma brodę, a ty jej nie masz.
No, ale mógłbym mieć, jakbym tylko chciał. Ile ma diabeł lat? 23. O. No mówię, to nie jest tak dużo starszy.
A, no to jest moim 24 pisze.
20, to w twoim wieku jest, no. No to nie jest taki. <laughs> Ale są też ludzie, którzy piszą, że 57, bo troszeczkę <laughs> diabeł, no.
No, ale to stary dziad, tak jak ja. No tego wąsa ma takiego nietęgego.
42, o. I Kikser, dzięki bardzo za 5 miesięcy okładką. Dzięki bardzo, Kikser.
Siemanko wszystkim i pozdro dla Ptojrka Peepo hej Peepolowe.
Kikser, dzięki bardzo.
Bardzo dobrze.
Szarżuję!
Co to jest za gierka?
Easy.
O kur...
Ja pierdolę. Nie mogę tych kolcy, kurde, tu rozłożyć. A mam nadzieję, że komuś w dupę wejdą. A kurde, mi na przykład, jebany debil.
Co? A, brawo.
Sigak, dzięki bardzo za 2 miesiące.
Postawiłem kolce, po czym nie wbiegłem, kurwa.
Miłego dzionka wszystkim.
Sigak, dzięki bardzo za 2 miesiące. Co on tak wcina? O Boże. No.
Duży kawałek. Oj.
Yes.
Do fab folderu. Jezusek mi po języku chodził i tak pindolkiem mnie smyrał.
O Boże.
Jeny, coś wspaniałego.
Yes.
Piękna sprawa.
Czemu to tak? O kurwa, daj mi, otwórz drzwi, otwórz drzwi, otwórz drzwi, bo nas zajebie.
Jak wielki chutań. Nie, sorry.
Otwórz drzwi, kurwa! Otwórz drzwi, otwórz drzwi. Hubert, no otwórz, no kurwa.
Nie mogę cię wpuścić do środka.
No nie, obiecuję, przyrzekam, nie ukradę nic.
Ale tam są... Czekaj, poczekaj.
Stoję w przejściu i tyle. Chuj.
Nie wchodź dalej. W środku mam 10 tysięcy tytanów.
Zamknij drzwi, zamknij drzwi, zamknij drzwi, zamknij drzwi! Zamknij drzwi główne!
Nie, bo teraz będą nas... Wychodź stąd. A dobra, uff. Dobra, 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 dobra.
Dobra, jest git, jest git. Nie walą, nie walą. Nie, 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 nie wpierdam się. Jestem friendly jakby.
O!
Wypierdalaj stąd, wypierdalaj stąd. Ale już, zginiesz razem ze mną.
Hejka.
Wypierdzielaj stąd, będę musiał cię zabić, jak
Wszystkiego
No nie, nie,
stąd nie wyjdziesz.
najlepszego w
kurwa, Hubert, proszę cię, jakby we friends, we
Diabeł,
2021 roku dla ciebie i
friends, we friends, we friends.
zginiesz razem
Lacha.
No nie.
z nami. Wszyscy tutaj zginiemy, rozumiesz?
Nie, nie zginiemy, nie zginiemy, kurwa, Hubert, proszę cię. Otwórz drzwi, otwórz drzwi, kurwa!
Siema.
Siema. O Boże. Agnieka, dzięki bardzo za 5 miesięcy, okładką, wszystkiego dobrego. Co się dzieje? I Rive, dzięki bardzo za 3 miesiące. Nie wiem, co jest czat, nie wiem, o co chodzi. O, diabeł grał w Jump Kinga. Oho.
MF to już mamy z głowy. I krucyfiks, i krucyfiks, i krucyfiks.
Spirit Boxa też ewentualnie. Coś.
Zdycham.
O nie, Hancik, pamiętajcie, że jak głośno będzie to on wtedy jest mniej agresywny.
O, można?
Twarzy ma dziwnie znajome,
O!
Nie pierd...
kości policzkowe, nawet ręce ma podobne, jakbym gdzieś je widział. Jakoś dawno temu, obraz się rozmywa. Muszę się przemóc, zagadam, skąd ją znam.
Jezus Maria.
A drugi Rocket Launcher?
Ładuję, ładuję, już strzelam.
Znam tego shota.
Ja pierdolę.
O kurwa, ale
We mnie trafił! No nie!
Dobra, zbieram.
Nie, diabeł.
Ej, dwie, mam dwie kto bierze?
Strzelałem z Rocket Launchera w tej samej sekundzie.
No, nie wiem.
Dobra, tu leży przede mną.
Tak wsadził łeb mój
Ktoś bierze, ktoś bierze, ktoś bierze.
Wziąłem.
celownik. No żeż kurwa!
O!
Dobra.
No.
Nie wierzę, po prostu kurwa nie wierzę w tą zajebaną grę. Na drugą stronę. Kruszca zbierzemy trochę. Chyba skipka, pa, tak, tak.
Lawa.
Jest.
No, wiedziałem.
Kurwa, Aba, ba, ba, ba. Ty, idę spać, pizduję tą grę, kurwa.
O. Co on chciał zrobić? Czekaj, czekaj, co on chciał zrobić? A.
Ja pierdolę! Kurwa!
Ojej, ja muszę częściej u diabeła na tych speedrunach być.
Naprawiają.
Adwent. Miesiąc miłości.
Mamy
Z twoją matką. Come on.
O nie.
Dawaj, jedziemy!
O Boże. On go zabije.
Ja pierdolę.
A może nie?
Ja z kolegą.
<laughs> O Boże. O. Ej, to ja, czad. To ja myślałem, że ja się denerwuję przy tych ranach. A to widzę, że to bywa naprawdę gorzej u niektórych. No to trochę polepszyło mi humorek. Ale przydupił w mikrofon.
Co ty pierdolisz?
O.
Jakim cudem?
O
Ja pierdolę.
Boże, to jest złoto.
Jak mnie kurwa trafiłeś, ja pierdolę!
Heja Stasiek, będzie dzisiaj HC?
O, będzie, zaraz idziemy na HC. Jak mnie trafiłeś, diabełku mój kochany, już ci tłumaczę. Tu masz taki bloczek, na który on może wejść. I pewnie to zrobił. O.
Jak mnie kurwa trafiłeś, ja pierdolę, to jest niemożliwe! Byłem kurwa trzy klocki wyżej, ty zapierdolona dziwko. Dawaj kurwa. Ale bym ci nasrał do dupy, ty kurwa!
Pan jaki patus. O. O. I lawa będzie po... No, o Boże. To jest złoto. To jest złoto.
Zdechnę? Nie, no nie mogę.
Midfor, musisz zrobić wszystkie śmierci diabeła na speedrunach. Wszystkie. I tylko takie urywki, takie jak tylko ginie, bez kontekstu.
Kurwa, nie wierzę, ja pierdolę! Miałem pierdolony chleb w ręce, kurwa! Fuck, fuck, fuck. Chciałem tak zrobić. Dobra, cyk.
Co on robi? <laughs> Pan, co za debil. <laughs> Co jest?
O kurwa.
O. Oj.
No co jest, kurwa?
<laughs> Na słupku.
Teraz musisz być sprytny. Wino, wino! Sprytny jesteś, kurwa! Woda w kiblu, debilu!
Boże, złoto.
O.
Ja nie, ja się nie nadaję, kurwa, do tej gry zajebanej.
Diabełku, pomóc ci?
Nie, sam, ja sam.
Okej, o przepraszam.
Ja sam. Nie, nie. O.
Pyk i idę.
Lawa go tyśnie.
Pyk.
A.
Ała, kurwa! Nie, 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 nie!
Boże święty.
Kurwa, złaź! O ci kopa zajebę, zaraz wejdę tam i ci wpierdolę na tej górze, ty kurwa latająca.
O, godzinka 07?
Szczurze pierdolony, jak gołąb kurwa latasz.
Całkiem nieźle.
Śmierdzielu jebany, na dół złaź.
<laughs> Woda? O kurde!
O kurwa! Ja pierdolę tym jebanym bogiem tej gry. A w najgorszym przypadku może, ale słuchaj, ale mogłeś kłamać, że masz mikropenisa i się okazuje, że jest na przykład małych
Czyli co? Czyli z litości, czyli z litości, czyli to spoko, że z litości? No.
5 centymetrów, ale wydaje się ogromny.
rozmiarów i wtedy ty jesteś gigaknagą, a nie ten
Ale a
Tak!
gościu, który miał mikropenisa.
co jeżeli...
Bo ona idzie, bo ona wie, że musi lupę wziąć, nie? I bierze tą lupę, 5 centymetrów, ale pod
I nagle on jest taki gigaknaga.
Ale a co jeżeli...
lupą on jest gigaknagą, nie?
Boże. O, nie przeskoczy.
Ja pierdolę.
O, najbardziej zrąbany skok wreszcie, fakty.
Stawiał.
<laughs> Co tu się stało? O.
おい、誰かいるのか。
Kurwa, myszo. Anek, no kurwa, co ty robisz?
Czad, jak się nazywa ta gra, to co on grał? Ja bym w to ale wieczorki. O, może.
Janeczku, chodź, mam tubkę wazelinki.
No nie, nie. No ja się
To nie było Outlast. Amnezja? No nie, nie ta, no to wiem, że Fasmofobia. A tamto to jest amnezja? Amnezja, o.
Ohohoho, dobra, rozumiem, jak sytuacja wygląda. Janek! O kurwa!
Roblox.
Siema! <laughs> Pierdalamy? Czy próbujemy dalej? Jak stoimy z czasem? 21:37. X kurde.
Jeszcze jak?
Hop, hop, pa w dupę!
O! Oj, oj.
Dobra jest git. Pa, na wariata.
Nie, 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 o.
Oj, na wariata się spierdolę. Do WoWa. Jeżeli kiedykolwiek zobaczę na World of Warcraft na moim kanale 900 osób, to się zesram i to zjem. Bez żartów, kurwa.
O, sranko?
Stopkarze to koks, też lubię, kurwa, stopki.
Co?
Ja poproszę.
Ja mi trochę przeszło już, widzowie, bo moja dziewczyna <laughs> ma rozpalony jeden paznokieć, kurwa. I się śmieje, że to jest tygrysi pazur.
<laughs> Boże święty.
Bo sobie upuściła, kurwa, sztangę na stopę <laughs> i mi przeszło, kurwa.
To jakby wam zajęło gardło tym kurwa, by rozszarpało na pół, nie?
O.
To nie ma nic do śmiacia.
Boże święty. O, złoto. Wiedziałem, czad, że to będzie złoto. To będzie złoto.